Jestem alkoholikiem, no i mam Wiesiek. Co do tej wiary, to ja to, to, to mnie kiedyś też to tak rąbło. Pamiętam, byliśmy w Murzasichlu i, i poszliśmy na, na mszę do tego drewnianego kościółka i tam ksiądz mówi, mówi, wiecie co, ludzie sobie życzą zdrowia, pieniędzy i tak dalej. Mówi, a wiara jest naj, najważniejsza. Ja mówię, jak, jak to wiara? Przecież, przecież miłość jest, jest najważniejsza. Ale y, tak jak y, po jakimś czasie mi tak przychodzi, że jednak ta wiara jest bardzo ważna, bo ja, bo ja bez tej wiary to ja bym nawet tutaj dzisiaj nie przyszedł, nie? Ja po prostu i, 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 tak jak, i tak jak słucham cały czas was, to wychodzi mi, że jak bardzo dobrze, że zrobiłem. Jak ja już, jak ja już dzisiaj, wczoraj, ja wczoraj prowadziłem meeting na placu Grzybowskim, i, a już dzisiaj, ja już tak się zaboksowałem w tych swoich myślach, w tych swoich projekcjach, w tej swojej chorobie po prostu, że do, dopiero ten meeting mnie pokazuje nie wyjść. To, to tutaj Janusz wspomniał. Ja tutaj na tej grupie, pamiętam, miałem tego Ronsona i, i napisałem jeszcze na tym Ronsonie Ronson, przykleiłem od Ronsona takie nalepki plastikowe, żeby każdy wiedział, że to jest oryginalny Ronson. Nie? I rzeczywiście paczka Marlboro jest. I mówię, i mówię, kogo ja grałem? Dlaczego ja nie mogłem żyć tak, jak teraz żyję? No nie? Że, że jestem sobą. Nie? Musiałem cały czas udawać kogoś innego. Nie? Ale to są etapy, no nie? Tego e, niestety e, to, ten rozwój tak się objawia, nie? Że teraz, teraz się patrzę na, na innych ludzi, którzy udają mnie, co, co ja byłem kiedyś. I, i nieraz mnie denerwują, nie? Nieraz, jeśli jest to jeszcze we mnie, to mnie to denerwuje po prostu. Nie? To jest to, to jest to lustro, nie? To jest tak jak z tymi, yy, którymi robiłem program, nie? Niektórzy bardzo ciężko mi tam z nimi było, bo albo mi przypominali mnie samego, albo przypominali mi, mi mojego syna najstarszego, nie? I było mi, yy, ponieważ te relacje z tym najstarszym synem jeszcze mam nadal nie, nie, nieułożone, no bardzo trudno. Nie? Ale to jest, to jest ten rozwój, to jest cały czas gdzieś tam jakieś te szczebelki y, idą, nie? W tym, W tym, w tych schodkach do, ja wiem, do jakiegoś tam pogodzenia się. Pogodzenia się z tą rzeczywistością. Tak mnie to, tak mi cały czas w tym, oglądałem ten film w nocy, ten Mój piękny synu. Tam Jim Carrey gra i przepiękny film. Nie? I ten ojciec pyta się tego syna, mówi: synu, ale dlaczego to ci paszy, nie? On mówi, wiesz, żeby uciec od rzeczywistości, chociaż na chwilę, no nie? A on mówi, ale po co ty uciekasz? Mówi, co, co ci nie pasuje w tej rzeczywistości, nie? No i nagle mi się, nagle, nagle, nagle jak ktoś mi tak postawił pytanie, zdałem sobie sprawę, że ja tak samo uciekałem przed prawdą, nie? Dlaczego? Po co? Nie? Co mi tak nie, naprawdę nie pasowało? Jeśli mi coś nie pasuje, to znaczy, że coś ze mną jest nie tak, nie? Że ja to w, w sobie mam. Uciekam, coś jest u mnie nieuporządkowane. Jak tu jechałem, to tu mam naprawdę mówię, po co ja tam jadę, nie? Mówię, <laughs> chcę się śmiać, ale ten, ale no jak przyjechałem, to słuchajcie, to tak mi się przypomniało te, te ostatnie słowa z dwanaście na dwanaście tej, to co e, przyjaciel mi powiedział kiedyś, mówi, nie, ten, te ostatnie słowa drugiego kroku, nie, że uczciwość, gotowość i codzienny meeting gwarantuje mi, i że niby wszystko, słuchajcie, jest w porządku, nie? Wszystko i tam pomodliłem się, pomedytowałem, poczytałem te, te wszystkie te, co i, i jeszcze trzy dodatkowe te książki i, i tam, a gdzieś to wszystko i, i dopiero jak tutaj przyjechałem, dopiero mi wyszło, jak, jak to wszystko jest potrzebne, nie? Po co? Ano po to, żeby nie przyszła taka chwila, nie? Taki, taki moment. A dlaczegoż by nie, nie? A święta, święta to jest taki okres, że niektórzy sobie żyły otwierają, a, a co dopiero szampana, nie? <clears throat> To są nieraz takie różne podsumowania i, Dla mnie święta są bardzo trudne, ponieważ nie mam, nie mam kontaktu ze swoimi dziećmi, nie mam, ze swoją rodziną w ogóle nie mam kontaktu żadną, nie? Ani z bratem, ani tam z ojczymem, ani z ojcem, który chyba jeszcze żyje. Mam, mam, mam tylko wspólnotę, nie? Mam, jest, jest mi to bardzo miłe, jak ludzie, którzy ze mną program robili, jak mi życzenia składają, jak, jak ja dzwonię do swojego sponsora w Wigilię. E, gdzieś tam no, coś musiałem sobie stworzyć, jakiś świat. Dzisiaj, dzisiaj ja jestem wdzięczny, że mogę iść, tak jak tutaj Mariusz mówił, ja też jestem wdzięczny, że mogę iść do tej swojej partnerki, do jej rodziny, nie? E, na tą Wigilię. Chociażbym wolał całkowicie inaczej, nie? Chciałbym, ale muszę brać to, co jest. Strona czterdzieści cztery, jak to widzi Bill. Naszym najpilniejszym zadaniem jest zaakceptowanie położenia, w jakim się obecnie znajdujemy, czyli siebie takimi, jakimi jesteśmy i otaczających nas ludzi. Nie? A prawda jest taka, że to yy, ja zrobiłem wszystko, żeby była taka rzeczywistość, a nie inna. Nie? Dołożyłem wszelkich starań, nie? I, i mogę się tylko yy, być wdzięczny, że ktokolwiek chce po prostu, jak to się mówi, ze mną. Wiecie, ja, ja ostatnio do mnie doszło, że wyszło facet, który jest, jest ze mną cały czas i tam e, na każde moje skinienie, można powiedzieć, i tak dalej. I mnie wyszło, że on mnie kiedyś brał udział, wiedział o tym, że mnie okradli, nie? I może miał z tego parę groszy. Słuchajcie, ja, ja nie jestem w stanie teraz, ja jestem w stanie już koniec, nie, nie umiem przebaczyć, nie? Ale poszedłem dalej i zobaczyłem, że mam ludzi, którzy już nie żyją, a którzy kiedyś mnie okradli i ja dalej im nie mogę przebaczyć. Czyli co to boli? Ego. Ego. Mnie. Czyli boli wina do samego siebie, nie? Że pojechałem z takimi frędzlami do Zakopanego, nie? Z frajerami dętymi, no nie? Że nie, taki byłem cwany, nie umiałem rozróżnić, że, że to nie są ludzie z charakterem, tylko to są cwele po prostu na ropę, no nie? <clears throat> I że po prostu sam, sam, sam jestem frajerem, że zaufałem takim ludziom, nie? Że się otaczałem takimi ludźmi w ogóle, że no dzięki Bogu, że ja nie wylądowałem z karą śmierci albo z dożywociem w tych więzieniach, nie? Tylko po iluś tam latach wyszedłem i, i mogłem zacząć nowe życie i, Także, no co, wdzięczność, wdzięczność, łapać się na tym, za co mogę być wdzięczny po prostu. I, i, i to jest ta moja wiara. Nie? Uczyć się tego, że jeśli ja dzisiaj pomogę komuś, to ten świat też mi pomoże. No, tak jak tutaj widziałem Staszka, jak pomógł tej siostrze. Ja myślałem, że on tylko u nas tam na tym Pendolino tak zasuwa, a patrzę, siostrze zakonnej nawet pomógł. No, no ja też się będę uczył. No. Dziękuję bardzo.